Myślę, że tu poruszyliśmy też ważną kwestię, która się nazywa lękiem antycypacyjnym. Antycypacja, czyli spodziewanie się. Jest to, jest to silny lęk, który występuje szczególnie po doświadczeniu sytuacji traumatycznych. Lęki tutaj, ten nagłe pogorszenie stanu somatycznego jest poniekąd sytuacją traumatyczną. No i powoduje, powoduje mm, z, znaczne upośledzenie dalszej e, jakości życia.
Zdecydowanie.
I, i tutaj te objawy lękowe ostre przeplatają się właśnie z, z, lęk, z lękiem antycypacyjnym.
Z takimi e, właśnie przewlekłymi, że spodziewamy się, spodziewamy się albo obawiamy się tego napadu i tak naprawdę już jesteśmy w tym momencie, który może się wydarzyć, a może się nie wydarzyć, natomiast przeżywamy go tu i teraz.
Tak.
I, i to jest, to jest coś, co mm, często jest właśnie podstawą, jakby wykluczanie tego, praca z tym lękiem antycypacyjnym jest bardzo istotne w, w leczeniu lękowych.
Tak, szczególnie, że to właśnie lęk antycypacyjny powoduje to, że osoby z zaburzeniem wycofują się z życia, wycinają całe sfery swojego życia i no jest to też bardzo trudny temat do pracy wglądowej, wydaje mi się, bo, bo te osoby wypierają to tak naprawdę, że nie żyją pełnią życia.
Mhm.